Siemaneczko, ludziska, w kolejnym odcinku. Zostawcie łapę, zupę. Lecimy tym odcinkiem. Też muszę sobie w tym odcinku albo na live'ie zrobić sobie nową zbrojkę. To tamta neterytowa kulka mi się powoli już rozwala. Idziemy do pomnika mej wielkiej pani. Ochłony wielkiej pani. Jeszcze brakuje diaksowej korony. Dobra. No, dziękuję. Sobie tak. Nic nie robimy. No to porobimy. Ja tego nie wiem. Na live Nadia robiła sypialnię. Robiła sypialnię, nie wiem, jakaś wchodzenia do mojego, do naszego domu. Do naszego domu nie wiem jakaś wchodzenia. Musiałem wchodzić potajemnie do naszego domu. Ale mi się udawało, a czasami nie. To trochę lepiej. Co tu nam nie przeszkadzało? Sorry za dźwięki telefonu. Nie starczyło.
Sobotę to jeszcze 2 dni do soboty. Bym się musiał mu kurde spytać, czy w sobotę będzie, czy nie będzie. Ale dla jednej osoby ten. No, bym mógł zrobić samemu live'a bez niego, ale wow, czekaj. Czekaj. Bez niego bym mógł zrobić live'a sam, ale bym musiał mu się ten zapytać, czy będzie miał czas na sobotę, czy nie. Byśmy razem zrobili live'a. Bym się potem musiał spytać. Jak nie będzie live'a w sobotę, to bardzo was przepraszam. Albo i zrobimy live'a samotności. Jeszcze się zobaczę. Jeszcze jeden posąg będzie. Obok mej wielkiej pani. Obok mej wielkiej pani. Ja pierdolę. Co ja robię w tym internecie, to ja nie wiem. Zachciało mi się nagrywać. Live'y robiłem pierwsze początki. Trochę z Minecrafta, potem przestałem. Teraz na YouTube wracam. Postaram się regularnie wrzucać filmiki, nagrywać i live'ować. Prawdopodobnie przechodzę na inny kanał. Dobra. Prawdopodobnie przechodzę na inną platformę. Ale to jeszcze się zobaczy, bo tu prawie nic nie zarabiam, a na tamtej drugiej platformie trochę będę zarabiał. To się potem zobaczy. Jeszcze nie dostałem odpowiedzi. I się zobaczy, czy mnie przyjmą do tej platformy nowej, czy nie. No. Trochę tu porobimy w tym odcinku.
A, Nadia, mam do ciebie taką sprawę. Jak ci to powiedzieć? Wczoraj, <clears throat> jak mi neta wywaliło, był Mati na live'ie na innym niku i dostałem niezły opierdol od niego. Te cytujemy. I proszę, jak zrobimy mój <clears throat> posąg, ma to być ostatnie cheatowanie na tym serwerze. Bo powiedział, jak to nie będzie ostatnie cheatowanie, to zapiszę nam admina. A ja nie chcę zdradzić admina. Ja jestem tu pomocnikiem admina i chcę być już pomocnikiem admina. A ty jesteś naszym pomocnikiem i proszę, Nadia, żebyś nie cheatowała. Już tak dużo. Bo potem to psuje rozgrywkę. Dobrze? Proszę bardzo. Ten mój posąg zrobimy i żeby to było ostatnie cheatowanie na tym serwerze. Dobrze, Nadia? Bo ja już nie chcę więcej cheatować. Jak w pierwszym odcinku mówiłem, dlatego nie ma już serwera dla widzów, bo za dużo widzowie cheatowali. I ja nie chcę już więcej cheatów używać na żadnym serwerze, Nadia, rozumiesz? I bardzo cię przepraszam, że tak wyszło. Ja nie wiedziałem, że Mati jest na live'ie, na nowym niku. I dostałem od niego oksan to mocny, to bardzo mocny. I proszę, żebyśmy nie cheatowali już więcej. Na te cheatowanie już zamykam oczy. I proszę, żebyśmy więcej nie cheatowali. Bo powiedział, że nam zapisze adminy. No. I proszę, Nadia, żebyśmy nie cheatowali. Posąg zrobimy mój i koniec cheatów. Dobrze? Mam nadzieję, że posłuchasz. Nadia.
No i chyba sobie pokopiemy netherite'u. Netherite'u, no. Sobie pokopimy. Na pewno sobie diaksy pokopiemy jeszcze. I zachęcam zostawić łapkę w górę, suba i dzwona, bo mnie to motywuje więcej nagrywać. I taką wspaniałą elitę, którą mamy na serwerze. No kurde, enchant przestawić. No to później przestawię. Ma wielka pani. I ja jako kruki wielki pan. Trochę zbrojki. Nadia o jednym nie wie. Że niezły to niezły prezent dla niej szykuję. To dużo surowców będzie mi potrzebne. Bardzo. I tak szybko tego nie znajdziesz. Obiecuję ci to. To jest bardzo mocno schowane. Ponad wszystkie diaksy wykorzystuję do tego. I to jest trochę daleko. Ponad milion kratek stąd. Pani Nadio. Więcej tajemnicy ci nie zdradzę. Proszę mi nie spiekować na podce niewidzialności. No.
Trony. Kamieniu panego. Dun, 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 dun. Wielki pan Artur i wielka pani Nadia. Ten domek albo będzie tu, albo będzie zburzony. Jak tu nikt nie będzie mieszkał. To ciebie, Nadia, zaraz czy ten domek zostawiamy, albo go przerobimy na coś innego. Dobra, pany. Dobra, tą stronę kopię. Tak jak mówiłem, zostawcie łapę, suba i komentarz. Pochodnie, pochodnie, tak. Ja się to wygrałem, wygrałem. Księdzy się kurwa spakowało super. Jak potem dam znać, czy będzie live w sobotę albo w niedzielę. W niedzielę będą dwa części live'a. Albo w sobotę będą dwa części live'a, bo całego nie zrobię. No, na razie całego nie zrobię. To będzie 4 godziny. Trochę będzie. Dużo godzin będę siedział. 4 albo 6 godzin live zrobię. No dobra, what the fuck? Okej. Okej, dobra.
To ładnie to robię. No. Nie, kurwa, na górę, kratkę. O. Dobra. Pierwszy muszę znaleźć. Jeszcze kiedyś będę musiał naprawić.
Dobrze. Będziemy musieli naprawić sobie kilo. Napiszę sobie. Łopum. No, łopum znalazłem. Tu. Łopum. To jest no. <clears throat> Dobra. Albo i nie. Albo i tak. Spiderman. Kurwa. To jest fajne.
Dobry. Dobry, ja tu podjazdu przeszłem. Uff. Ułożył. Zdechłem, przesrałem. Bardzo interesujące. Nieprawda? Może coś tam podziałać. No będzie na tej sakiewki. Czy no. Zgadzam. Dobra.
Nie te piętro. No. Zostawcie łapę, suba i komentarz. I dzwoneczek. To na tyle w dzisiejszym odcinku. Nara.